Drodzy Państwo, liderem wykorzystania środków unijnych zostaje miasto i gmina Radoszyce. Gmina Radoszyce położona jest w północno-zachodniej części województwa świętokrzyskiego w powiecie koneckim. Zajmuje powierzchnię ponad 146 km2 i w zdecydowanej większości pokryta jest lasami. Największym kłopotem dla mieszkańców były coroczne wezbrane wody rzeki Plebanki, która z małego potoku zmieniała się w potężne rozlewisko, utrudniając transport i zalewając zbiory. W tym roku dzięki zaradności władz samorządowych wkopano pierwszą łopatę pod budowę wielofunkcyjnego zbiornika retencyjnego, który ma kosztować prawie 16 milionów złotych. Kolejną inwestycją współfinansowaną z Unii Europejskiej jest rozbudowa przedszkola oraz zakup wyposażenia do już funkcjonującej placówki. To kolejne 2,5 miliona złotych ze środków unijnych. Poprawia się także dostępność do podstawowej opieki medycznej. W trakcie przebudowy jest budynek POZ-u w Radoszycach. Ten projekt uzyskał prawie 3 miliony złotych dofinansowania. Ze środków unijnych kupiono nowoczesny wóz ratowniczo-gaśniczy dla jednostek OSP oraz ciągnik i naczepę asenizacyjną do wywożenia ścieków. Nowy blask zyskały także bieżnie i boisko piłkarskie w centrum gminy i na koniec trochę o drogach, na których odnowienie pozyskano z różnych źródeł prawie 3,5 miliona złotych. W roku, w którym Radoszyce ponownie są miastem, kapituła, doceniając pozyskanie przez władze samorządowe z funduszy unijnych ponad 30 milionów złotych, przyznaje Radoszycom lidera wykorzystania środków unijnych.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo dziękuję za to wyróżnienie, szczególnie w tej kategorii. Szanowni Państwo, Unia Europejska nam dała dużą mobilizację i dużą możliwość do przyspieszenia tempa rozwoju. Ja powiem kilka liczb. 3 lata, ponad 30 wniosków, ponad 30 milionów dotacji, a jeśli byśmy jeszcze to dodali projekty krajowe, byłoby to kilka milionów więcej. Szanowni Państwo, na jednego mieszkańca jest to ponad 4000 złotych. Bez Unii Europejskiej nie mielibyśmy tych sukcesów. Ale wiemy doskonale, że nie są to łatwe środki, dlatego tą nagrodę dedykuję mojemu zespołowi, mój prawdziwy Dream Team. Jesteście wielcy, dziękuję bardzo.